Dzień dobry YouTube. Dzisiejszy odcinek zaczniemy trochę inaczej. Zaczniemy od zrobienia porannej kawy, jako że jest ósma dwadzieścia, a ja zazwyczaj jem swoje śniadanie w okolicach dziewiątej. To przed śniadankiem zazwyczaj piję teraz kawę i siadam do pracy. Robię pierwszą część raportów i wszystkich informacji, które, nie, które przyszły do mnie w nocy po prostu i na które jeszcze nie odpowiedziałem poprzedniego wieczora. Następnie dopiero zabieram się za robienie śniadanka. Raport już do Lukiego oczywiście poszedł z samego rana. Wszystkie pomiary zrobiłem. Waga na dzisiaj sto trzynaście i osiem, czyli dość wysoko. Cały czas ta waga idzie do góry, ale myślę, że to jest związane przede wszystkim z tymi cheat mealami, które, które robię sobie w piątki, bo wiadomo, że wtedy ta kaloryczność idzie do góry troszeczkę. A jeżeli chodzi o cheat meale, to najczęściej są to burgery domowe, e, takie robione z, z bajgla, czyli takie bajglo burgery <laughs> robione z bajgla e, i robione z, e, z serem proteinowym, z pieczarkami, dodaję jakieś tam Pringlesy czy jakieś inne chipsy. No i moim ostatnim uzależnieniem jest dodawanie Biscoffa, czyli takiego jakby, takie jakby Nutelli, tylko że to nie jest czekoladowe, tylko bardziej takie ciasteczkowe. Takie ciasteczkowe masło orzechowe, coś takiego, nie wiem, czy ktoś to kojarzy, ale z tym burgery są przekozackie. To jest ostatnio moje uzależnienie. Czasem do tego wpada jeszcze połówka lodów Ben and Jerry's, a czasem robię sobie po prostu trzy burgery różnie. W każdym razie no, ta kaloryczność jest troszkę wyższa w te dni niż taka normalna kaloryczność mojego posiłku w dni nietreningowe. Chociaż najczęściej i tak przycinam sobie w ciągu dnia troszkę tłuszczy, żeby właśnie troszkę więcej na ten cheat meal sobie, sobie zjeść. Natomiast to jest jakby wszystko robione legalnie. To jest cheat meal, który cheat mealem nie jest, bo jest tak naprawdę wpisany w plan, więc ciężko to nazwać w sumie cheat mealem, ale no coś takiego sobie zaimplementowałem na tym okresie masowym i powiem Wam, że jest to jak na razie dla mnie całkiem spoko opcja, bo przez cały tydzień, kto oglądał moje dni, dni jedzenia, wie, że, że trzymam dosyć mocno tą michę czystą, więc, więc taki raz w tygodniu wyskok mi robi dobrze. No i tak sobie to prowadzę generalnie. Co do mojego badania Floragen, to w końcu się doprosiłem o jego wynik, wyniki. Floragen, dla tych, którzy nie wiedzą, to jest zróżnicowanie mikrobioty jelitowej. To jest takie badanie w ostatniej chwili. To jest takie badanie, które Wam pokazuje, czy macie jakieś dysbiozy w jelitach, zaburzenia właśnie z jakieś takie... Czekajcie.
Zaburzenia związane z przerostem bakterii jelitowych lub niedoborem jakichś bakterii probiotycznych, więc wyszło mi, że nie mam żadnej dysbiozy, że wszystko jest generalnie praktycznie idealnie. Tam wiadomo, jakieś drobne odchyły na zasadzie niedobór jakichś tam bakterii, ale to jest zupełnie normalne, więc wychodzi na to, że moje jelita są całkiem zdrowe. Wysłałem oczywiście Lukiemu badania. Zobaczymy, co Luki powie na ten temat. Znaczy ja generalnie na trawienie nie narzekam już w tym momencie, bo odkąd dobrałem sobie wszystkie produkty w diecie w sposób, że niemalże idealny dla mnie, no to to jest naprawdę git. Jeżeli chcecie, żebym Wam nagrał dzień jedzenia, dajcie znać w komentarzu, to Wam nagram. Ja nie nagrywam tak cały czas tych dni jedzenia, bo u mnie się niewiele zmienia, więc mi się to wydaje po prostu nudne, ale jak lubicie oglądać, to, to powiedzcie, to, to na pewno coś wrzucę. Jeżeli chodzi o kwestię mm, zmian i tak dalej, to oczywiście jak zwykle, jak tylko dostanę zmianę od Lukiego, to Wam podrzucę, dokładnie Wam powiem co i jak. No i siądziemy sobie przy moich cotygodniowych Excelach i sobie to obgadamy. A tymczasem zażywam Bacopę Monieri, zażywam e, Lion's Mane, popijam kawką. Jak widzieliście, dodaję taki y, smakowy proszek z I S N-u o smaku czekoladowym. I dzięki temu to smakuje jak kakao. Także jest to moje poranne kakao, można powiedzieć, <laughs> bardziej niż kawa. Zabieram się za pracę, a my się słyszymy pewnie w posiłku przedtreningowym, albo w śniadaniu, albo jeszcze nie wiem, zobaczymy. Dobrze, witam Was w posiłku kolejnym. Posiłek numer dwa. Mam tutaj sto gramów ryżu, dwieście pięćdziesiąt gramów piersi z kurczaka i sto gramów mm, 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 buraków. <laughs> Zapomniałem całkowicie. sto gramów buraków, tak to wygląda. Taki standardowy dla mnie posiłek. No to jest troszeczkę sriraczy, trochę sosu czosnkowego zrobionego z jogurtu naturalnego, no i troszeczkę ketchupu. Wszystko w takim miksie wymieszane. I to jest kolejny posiłek. Po tym za jakieś dwie, dwie i pół godziny jem posiłek przedtreningowy i dzisiaj lecimy robić plecy. Także tak wygląda plan na dzisiaj. Jutro normalnie robilibyśmy nogi, Ale prawdopodobnie zrobimy rest, bo tak nam teraz wypada. W ogóle zastanawiamy się z Sylwią, czy nie zmienić sobie y, treningu na dwa on, jeden off, jeden on, dwa off, jeden off, jeden on, jeden off, dwa on i tak dalej, żeby te nogi mieć troszeczkę rzadziej yy, i mieć tą górę cały czas dosyć często. Yy, no i przy okazji odrobinę więcej dni nietreningowych, tak żeby się ze wszystkim wyrabiać, bo treningi naprawdę tyramy teraz mocno, więc yy, czuć to już na ciele, <laughs> że tak powiem. Dobra, zabieram się za jedzenie tego posiłku i słyszymy się albo w kolejnym posiłku, albo sam nie wiem, zobaczę jeszcze w czym. Ze zmian nie robimy nic. Luki mówi, że cały czas wszystko idzie do przodu. Zresztą waga cały czas mi idzie do góry, więc nie ma sensu nic zmieniać. No i co? Robimy swoje. Kolejny tydzień do przodu. To już jest dziesiąty tydzień, teraz właśnie rozpoczynam okresu takiego, powiedzmy, masowego, okresu odbicia, nie wiem jak to nazywać. Okresu po zawodach można powiedzieć, mimo tego, że po zawodach już jest jedenaście tygodni, ale ten pierwszy tydzień był takim tygodniem na odpoczynek, można powiedzieć, więc go tak do końca nie liczę. E, więc dziesięć tygodni, e, czas start, no i zobaczymy, co się z tego wykluje. Zabieram się za jedzenie, póki to jest jeszcze ciepłe i słyszymy się później. Dobrze, witam Was w posiłku przedtreningowym. Przysięgam Wam, że nagrałem super długi monolog odnośnie tego posiłku, jak go przygotowywuję, jak ważę, jak wszystko odmierzam i tak dalej, jak bardzo go lubię, jak bardzo pierdoloną mam bluzkę w domu i dlaczego też w domu zawsze chodzę w ciuchach domowych, a jak wychodzę gdzieś, to zmieniam ciuchy i tak dalej. Ale <laughs> oczywiście nie włączyłem mikrofonu, także musicie mi wybaczyć. Mam tutaj sto gramów ryżu, sto pięćdziesiąt, przepraszam, gramów ryżu, sto gramów banana, dwieście pięćdziesiąt gramów piersi z kurczaka i dwadzieścia gramów masła migdałowego. Wszystko jest posypane dużą ilością, jakieś dziesięć gramów cynamonu i zaraz na to poleci ketchup. Ketchup oczywiście yy, Roleski, bo tylko Heinz i Roleski mają swoje zastosowanie ze względu na ten taki smak mm, octowy, taki słodkawo-octowy, nie wiem, ale generalnie ten smak się z tym komponuje petarda, więc tak to wygląda u mnie. Przedtreningowo ostatnio jest to jeden z moich ulubionych posiłków, jeżeli nie ulubiony w ciągu dnia. Nie no, chyba ulubione jest śniadanie, ciężko stwierdzić, ale to jest jeden z moich ulubionych posiłków. Po tym zaraz zbieramy się i lecimy robić, czy zaraz, no jakieś dziewięćdziesiąt minut po tym posiłku zbieramy się i lecimy robić plecki. Dzisiaj plecki są grane, nie będę nagrywał, no bo jak jedziemy robić trening, to jedziemy robić trening, a nie nagrywać, ale postaram się Wam coś za jakiś czas z treningu też przygrać, żeby nie było tak, że tylko jem A nie trenuję, bo w końcu niektórzy przestaną mi wierzyć, że trenuję w ogóle. Odpalam sobie, bo widziałem, że Gasp wrzucił nowy filmik z Stuartem Sutherlandem, e, więc zobaczymy, co to ciekawego. A tymczasem zabieram się za jedzenie, a my się słyszymy pewnie w posiłku potreningowym albo jakoś tam później, może w posiłku ostatnim, nie wiem, zobaczymy, zaskoczę Was. Statystyki podpowiadają mi, że duża część osób oglądających ten kanał wciąż go nie subskrybuje. Dlatego jeżeli należysz do tego grona, zasubskrybuj już teraz oraz wpadaj na naszego Discorda. Link znajdziesz w opisie tego filmu. Zapraszam Cię również do wspierania ruchu Zapierdalać Trzeba poprzez zakupywanie merchu oraz szerowanie, udostępnianie i lajkowanie. Wielkie dzięki i wracamy do materiału. Dobrze, witam Was w posiłku potreningowym. Jak zwykle jest tutaj sto pięćdziesiąt gramów ryby, nie, przepraszam, sto pięćdziesiąt gramów ryżu, sto gramów groszku, sto siedemdziesiąt gramów ananasa, e, sriracha, ketchup i trzysta gramów dorsza. Tak to wygląda. No i co, zabieram się za jedzenie, potem jeszcze jeden posiłek. Pokażę Wam może albo nie, zobaczymy, jak to wyjdzie. A póki co zabieram się za jedzenie, bo jestem, nawet nie jestem w sumie taki bardzo głodny, ale jest godzina dziewiętnasta, a o dwudziestej pierwszej trzeba zjeść ostatni posiłek, więc mało czasu. Także zbieram się i jem i słyszymy się później. Dobrze, słuchajcie, ostatni posiłek na dzisiaj. Jest tutaj pięćdziesiąt, nie, siedemdziesiąt gramów klejku ryżowego, dwadzieścia gramów płatków owsianych, sto gramów owoców e, u góry i sześćdziesiąt gramów izolatu. Prosty, szybki posiłek. Jemy, oglądamy jeszcze Severance i lecimy spać, bo jutro jest dzień nietreningowy. Także jutro trochę pogadamy i pokażę Wam, jak wygląda aktualna sylwetka. No i trochę coś tam przewinę pewnie odnośnie e, planów, jakie są. E, a są plany w sumie stałe. <laughs> Wiele się nie dzieje u mnie, ale będziemy gadać o tym jutro. A dzisiaj zabieram się za jedzenie.
Deserves to be curtailed.
Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was ponownie. Kolejny dzień zmagań. Wczoraj mieliśmy środę, dzisiaj mamy czwartek. Normalnie dzisiaj robilibyśmy nogi, ale robimy rest day ze względu na to, że wypadły nam cztery dni treningowe z rzędu. Oura Ring mi się naładował. cztery dni treningowe z rzędu, więc tak to wygląda. Mam tutaj moje klasyczne śniadanie, ale jak widzieliście, dodałem dwa plastry sera proteinowego, bo miałem tylko dwieście mililitrów białek jaj zamiast trzystu, więc żeby białko mi się zgadzało, to sobie dołożyłem te dwa plastry sera proteinowego. Tam jest dwa gramy tłuszczu, ale to już nie liczę, między bajki to wrzucam. Także tak to wygląda. Zrobię sobie jeszcze zdjęcie na Instagramka, żeby ludzie wiedzieli, że jem śniadanie, bo jak nie udokumentuję tego, że jem śniadanie, to jeszcze ktoś pomyśli, że nie zjadłem, więc to jest super ważne. Dobra, no i co ja dzisiaj generalnie chciałem Wam powiedzieć? Zaraz sobie siądziemy, obgadamy sobie temat zmian wszelkiego rodzaju, <clears throat> chociaż zmian tak naprawdę nie było, ale bardziej pokażę Wam, jak wygląda sylwetka, tak żeby utrzymać konsekwencje w tym wszystkim, co robię. Dzisiaj rano waga sto dwanaście i dziewięć i wrzuciłem ostatnio suplement, który nazywa się D A O. Jest to taki suplement, który zmniejsza poziom histaminy. Ze względu na te moje stany zapalne, ten poziom histaminy był bardzo wysoki u mnie i z tego też powodu no, dużo wody ze mnie uciekło, <clears throat> więc, yy, no więc tak naprawdę te sto trzynaście osiem z wczoraj można między bajki mnie włożyć, bo to było spowodowane nadmierną retencją. No ale generalnie taka fluktuacja gdzieś tam wagi w granicach jeden i półtora kilograma, kiedy ważycie sto dziesięć sto dwadzieścia kilogramów, to naprawdę nie jest duży procent masy waszego ciała, więc nie należy się tym jakoś super bardzo przejmować. Zabieram się za jedzenie, odpalam, bo właśnie sobie słuchałem podcastu Fuada Biada, ale odpalam Nick Strength and Power, bo widzę, że jest nowy, więc odpalam to, siadam, zjadam i zaraz się słyszymy w podsumowaniu w zasadzie poprzedniego tygodnia, no bo zdjęcia są z tego tygodnia, ale ukazują to, co udało się wypracować w zeszłym tygodniu. Wstanę jeszcze, żeby zabrać widelec, bo widzę, że oczywiście nie wziąłem, i siadam i zjadam. Dobrze, dzień dobry, dzień dobry jeszcze raz. E, tak sobie pomyślałem, że pokażę Wam, jak to wyglądało od zerowego dnia aż po dzień, ty, tygodnia, przepraszam, aż po tydzień dziesiąty, ze względu na to, że jest pewnie część osób, która jest na kanale nowa i po prostu nie szła z nami co tydzień, więc tak wyglądała moja sylwetka w pierwszym dniu. To był, to była sylwetka około chyba tydzień po y, zawodach Więc, więc jeszcze tutaj generalnie była retencja, ponieważ nawet chyba nie, nie cały tydzień po zawodach, więc była troszkę retencja spowodowana, wiadomo, jedzeniem po, po zawodach. I to było sto czterdzieści siedem kilogramów. Sylwetka oczywiście była sucha, zwłaszcza patrząc teraz, jak na to, jak na to patrzę, to, to ta sylwetka była naprawdę sucha. Wtedy wydawało mi się, że aż tak sucha nie jest, ale to jest chyba normalne, wtedy mi się wydawało, że wiadomo, pojadę parę dni, to jestem mega podlany. Natomiast później ta waga już w pierwszym tygodniu, czyli w takim tygodniu, można powiedzieć, prawdziwym tygodniu off-seasonu, czy tego odbicia, pokazała już sto trzy przecinek siedem i to jest taka moja waga startowa, czyli powiedzmy, że stu czterech kilogramów startowałem okres masowy w tygodniu pierwszym. No i generalnie mm, prezentowało się to już w następujący sposób i myślę, że to jest taka wyjściowa forma, z której można zacząć ocenianie realne progresu z tygodnia na tydzień. Jak widzicie, ta forma, mimo tego, że ta waga rośnie praktycznie liniowo przez cały czas i to nie rośnie w jakiś bardzo spokojny sposób, ale dosyć szybki, co jest zresztą po, po takim długotrwałym okresie off-seasonu, znaczy off-seasonu, off-seasonu startowego jak u mnie, bo ja startowałem przez prawie rok cały, można powiedzieć, zupełnie normalne, więc ta waga sobie rosła bez w zasadzie żadnych zmian. Ostatnie zmiany, jakie zostały wprowadzone, były wprowadzone w tygodniu bodajże trzecim, tak mi się wydaje, i od tego momentu już żadnych zmian w planie żywieniowym czy w planie treningowym nie było. Zaraz to jeszcze potwierdzimy, ale jak widzicie, ta sylwetka jest konsekwentnie praktycznie cały czas w bardzo dobrym punkcie. Tkanki tłuszczowej w każdym razie za wiele nie ma. Jest oczywiście retencja spowodowana dużą ilością jedzenia, też okresem po prostu długości dodatniego bilansu energetycznego. Ta talia też z czasem, jak widać, jest coraz szersza, ale to jest związane po prostu z tym, że jak to w okresie off-seasonu, tego jedzenia jest sporo, więc nie zawsze z rana ten, ten żołądek jest taki idealnie pusty, jakby się chciało. Czasem też jakieś tam wzdęcie i tak dalej, to, to jest zupełnie normalne. No i generalnie w tym tygodniu waga pokazała już sto trzynaście przecinek dziewięć, ale tak jak słyszeliście wcześniej, była taka trochę jednorazowa waga, można powiedzieć, więc myślę, że kręci się w granicach tych stu trzynastu. To jest taki bezpieczny punkt, w którym można się odnieść. No i jak widzicie, nadal mam wyraźną separację na nogach, nadal mam wyraźną separację brzucha, dalej mam prążki na klatce, których tutaj nie widać za dobrze, ale w tych poza bokiem już widać zdecydowanie lepiej. Pośladek nadal się separuje, zwłaszcza tyłem. Jeżeli popatrzymy sobie, to nadal te prążki są dosyć widoczne, tył uda również, dół pleców również. Także Ja jestem generalnie z sylwetki bardzo zadowolony, dlatego że, że idzie to naprawdę w fajny, w fajny sposób. Jakość tej sylwetki się naprawdę spoko trzyma. Nie mogę na pewno narzekać, więc, więc tutaj nie mam sobie nic do zarzucenia. Ten off-season idzie w zasadzie tak dosyć, dosyć prosto, znaczy nie chcę mówić prosto, że łatwo, tylko bez jakichś takich nadmiernych kombinacji. Naprawdę ktoś śledzi mnie na Discordzie i wie, jak wyglądają zmiany ze względu na suplementację zaawansowaną i tak dalej, to wie, że jest tego kosmicznie śmiesznie mało, więc generalnie pewnie większość osób nawet nie dowierza, że to wygląda tak, jak wygląda, ale no to już jakby nie jest moja kwestia. Jeżeli chodzi o takie notatki związane z pomiarami ciała, to jak widzicie, ta waga rośnie i już Wam powiem, od kiedy nie było wprowadzanych zmian. Od tygodnia trzeciego dokładnie. Od tygodnia trzeciego cały czas kaloryczność jest taka sama. Jedyne co, to cardio zostało nawet zmniejszone delikatnie. I to w zasadzie tyle. Jeżeli chodzi o kwestię pomiarów, no to ta talia cały czas się utrzymuje mniej więcej w podobnym zakresie. To są tam gdzieś błędy pomiarowe plus minus dwa centymetry. Od samego początku yy, miałem osiemdziesiąt siedem centymetrów w talii, yy, a teraz na wakuum oczywiście dziewięćdziesiąt dwa bez wakuum, a teraz jest dziewięćdziesiąt osiem i pół, powiedzmy dziewięćdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt siedem, czyli takie cztery do pięciu centymetrów przybyło realnie, myślę, nawet sześć niech będzie. To nie jest jakiś ogromny, yy, ogromny skok, biorąc pod uwagę ilość jedzenia, którą miałem w tygodniu pierwszym, a ilość jedzenia, którą mam teraz, no to jest to jakby, yy, zupełnie normalne, w ogóle się tym nie przejmuję, bo to nie jest coś, co zostaje trwale. Ja zresztą widzę po sobie, że ta cała talia jest coraz, bym powiedział, lepsza, przynajmniej mam znacznie lepszą kontrolę. No niedługo wyjdzie podcast z Johnem Jewettem, to tam troszeczkę mówimy o tym, jak takie realia talii i, i zwężenia tej talii wyglądają na przykładzie właśnie Johna, który opowiada, jak to, jak to wygląda u niego. Każdy, kto śledzi Johna Jewetta, wie, że on tą swoją talię poprawił, ale poprawił ją na scenie, bo jak usłyszycie, co on mówi e, ogólnie, to zrozumiecie, dlaczego e, kulturyści często mówi się, że mają właśnie wywalone brzuchy, czy coś takiego. E, no ale to już nie będę spoilował, zobaczcie sobie w podcaście. No i tak to wygląda na ten tydzień. Jak widzicie, tkanka tłuszczowa też nie idzie jakoś mocno do góry. Wszystko idzie progresywnie do góry, bo to jest oczywiste, bo jestem cały czas w nadwyżce kalorycznej, ale nie są to jakieś mocne skoki i cały czas utrzymuje się wszystko w granicach czterech i pół, pięciu milimetra, czy, czy, no, około pół centymetra tej, tej grubości tego fałdu skórnego i cały czas to mniej więcej w, w takich granicach, czyli te czterdzieści pięć do pięćdziesięciu milimetrów W zależności od oczywiście partii, pośladki są aż, co jest dla mnie najdziwniejsze, najbardziej utrzymają niski poziom tłuszczu, co jest dziwne, bo zazwyczaj miałem tak, że te pośladki bardzo szybko się zatłuszczały, ale no to nie jest coś, z czego będę narzekał, więc jakby tutaj absolutnie <laughs> nie mam nic do, do dodania negatywnego w tej kwestii. Także tak to wygląda ten tydzień. Dzięki wielkie, jeżeli ktoś dotarł do tego momentu. Zachęcam Was oczywiście do subskrybowania, komentowania, udostępnienia i szerowania kanału dalej. Jeżeli ktoś chciałby wspomóc kanał, to zachęcam oczywiście do wsparcia kanału. Od razu mówię, że jeżeli ktoś chciałby skorzystać z do dostępu do płatnych sekcji Discorda, należy kliknąć wesprzyj kanał obok przycisku subskrybuj. Niestety ta opcja nie działa na telefonach iPhone. Trzeba wejść albo z komputera, albo wejść na naszego Discorda i tam jest podpięty w jeden z, chyba w ogólnych konwersacjach jest podpięty taki, taka, taka aplikacja, nie wiem jak to nazwać, która zezwala na to, żeby właśnie z iPhone'a móc wesprzeć kanał na YouTubie. Zachęcam oczywiście również do używania moich kodów, bo to też wspiera mnie bezpośrednio, jak i kanał. No i do śledzenia dalej, bo ja nie zwalniam i przynajmniej te trzy filmy w tygodniu chciałbym Wam zapewniać do końca roku, to na pewno. Także lecimy dalej, a póki co uciekam. Trzymajcie się.